Witam z trasy do Puszczy Słupskiej w ostatni piątek października. 30 dzień tegoż miesiąca, godzina 15:38 na stary czas, 14:38 na czas zimowy, aktualnie obowiązujący. Jesień, jesień i jeszcze raz jesień. Coraz chłodniej, coraz bardziej krótkie dni, a do tego, co za tym idzie, coraz mniej grzybów w lesie. Na parkingach jeszcze co nieco widzę samochodów po drodze jest, także więc grzyby jeszcze jakieś grzybiarze znajdują, bo jak to zwykle bywa, grzybów nie ma, to parkingi pustoszeją. Zobaczymy, co w ten piątkowy, epidemiczny czas jeszcze w lesie jest. Czy coś w ogóle znajdę? Nie wiem. Jadę, zobaczę. No na parkingu w sumie 3 samochody, licząc z moim, 2 kosze. Można ruszać. Zobaczymy, co w tej puszczy słychać. Tej piątkowej przed wszystkimi świętymi. Pierwsze wrażenia z pobytu w lesie to jest zimno, przenikliwe zimno. Tu na drodze zjechałem szybko dosyć dzisiaj na bok. Pierwsze podgrzybki. Takie dwa, młodziutkie. Drugi, a nawet trzeci. Na takim jakimś sobie dukcie starym. Taka próba, zobaczymy co jest. Trochę inaczej dzisiaj zbieram grzyby niż zazwyczaj, bo nigdy tak blisko nie zjeżdżam do lasu, ale jest późno. Zamszowy podgrzybek. Lubią być bardzo robaczywe. Ciekawe, czy jest ten dobry, zaraz sprawdzę. Maślaki na skraju lasu sosnowego. Młodnik sosnowy, a w nim kurki. Pojedyncze sztuki. Takie byle jakie bym powiedział trochę. No ale jak już są, to wezmę je dla okrasy. W puszczy zaczyna padać deszcz. Jest taka prawdziwa szarówka. Tutaj takie maleńkie rydze się trafiły. Pomarańczowe mleczko. A tuż obok malutkie maślaki. Ale to już są bardzo rzadko spotykane młode grzyby.
Do tej pory nic nie znajdałem. Nie znalazłem prawie. Bardzo słabiutko jest dzisiaj. Trochę na dnie podgrzybków. Teraz doszły maślaki. Zobaczę, co tu jeszcze jest. Jeszcze jeden. O. Ciekawe, czy to nie jest ryc. Ryc. Wycinam je, bo są na drodze, także więc bez obaw. Skusił mnie pewien las. Kępka dużych drzew pozostawiona gdzieś wśród młodników. I to co widzę tutaj, to jest chyba, bym powiedział, no kto wie, czy nie najładniejszy prawdziwek, jaki w życiu znalazłem. Idealny jest. Tak ładnie rośnie. Gdzieś na takim polance, nie polance. Ale jaki prawdziwek. Aż oko cieszy. Jak malowany. Ale prawdziwek. Powiem, że ma blisko kilograma. Rewelacyjny jest. Uśmiechnięty, kolorowy, jaśniutki. Jestem pod wielkim wrażeniem. Spełniam kolejne marzenie każdego grzybiarza, czyli znalezienie przepięknego borowika. Niezwykle piękny prawdziwek. Bardzo duży. Bardzo, bardzo duży prawdziwek. Borowik szlachetny. Cudowny. Kiedy byłem dzieckiem, zawsze widząc taką drabinkę, przechodziłem przez nią, bo tam kępka lasu zazwyczaj wśród młodnika jest pozostawiona, a w niej często trafiały się właśnie prawdziwki, tak jak i tym razem. Nawet o, pokażę, że nie chciało mi się nawet brać plecaka ani koszyka, bo myślałem, że po co to tam jeszcze dźwigać niepotrzebnie. Ale się udało. Zostawię je tutaj i przejdę sobie teraz przez tą śliską drabinkę. No grzyby dzisiaj przeżyły wywrotkę. Najpierw ja na rowerze, później rower sam. Połamały się, pogniotły. No dzisiaj słabo. Późno wyjechałem, do tego jeszcze deszcz leje. Ja się wywróciłem w błoto. Cały mokry.
Jeszcze na koniec dwie kanie. Puszcza deszczowa. Za dnia wróciłem na parking. Czas odjazdu. Chyba się sezon pomału kończy. Nie ma grzybów.